Zaczynamy pierwiastek z 25. Mamy obliczyć takie działanie. Pierwiastek z 25. Jeżeli tutaj nic koło pierwiastka nie piszę, to znaczy, że jest to pierwiastek kwadratowy i możemy sobie tutaj 2 zapisać, że jest to pierwiastek kwadratowy, czyli dwa razy jakaś tutaj liczba będzie się nam powtarzać pod pierwiastkiem. Co tutaj możemy zapisać pod tym pierwiastkiem? 25 to jest inaczej 5 razy 5, prawda? 5 razy 5. I tutaj to 5 razy 5 pod pierwiastkiem, ja sobie to mogę rozrzucić na dwa pierwiastki, bo zobaczcie, pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5. Będziemy takie wzory brać na kolejnych lekcjach, ale chcę Wam coś tutaj uświadomić na tym przykładzie. Pierwiastek z 5 dwa razy się nam powtarza, prawda? Czyli pierwiastek z 5 powtarza się nam dwa razy, czyli mogę sobie go wziąć do drugiej potęgi, prawda? Pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5. Tutaj jest pierwiastek kwadratowy. Zobaczcie, co się teraz dzieje. Te dwójki się ze sobą skracają. Tylko dwójka tak naprawdę jest to cały pierwiastek, więc pierwiastek się nam skraca z tym kwadratem i zostaje nam po prostu 5. Czyli pierwiastek z 25 to po prostu 5. Kolejny podpunkt. Pierwiastek z jedynki. Pierwiastek z jedynki to po prostu jest 1, bo tutaj pierwiastek drugiego stopnia, czyli dwa razy się nam powtarza 1, 1 razy 1, to i tak jest 1, prawda? 1 razy 1 to i tak jest 1. Jakąkolwiek tutaj byście mieli, jakikolwiek tutaj by był stopień tego pierwiastka, to i tak zawsze on będzie jedyneczką. Podpunkt C. Pierwiastek z jednej setnej. Ja zawsze sobie to lubię rozłożyć na ułamek zwykły, czyli zapisuję jedną setną jako ułamek zwykły, wrzucam pod pierwiastek. Zapisuję, co to jest jedna setna. Jedna setna to jest przecież 1 dziesiąta razy 1 dziesiąta, prawda? Muszę mieć dwie takie same liczby pod pierwiastkiem pomnożone przez siebie, bo tutaj mam wszędzie kwadrat, pierwiastek kwadratowy, czyli to znaczy to, że będę powtarzać dwa razy takie liczby, takie same. Czyli wiem, że mogę to zapisać jako 1 dziesiąta pod pierwiastkiem i do kwadratu, prawda? Dlatego te dwójki mi się tu skracają, czyli zostaje mi 1 dziesiąta. Pierwiastek z jednej setnej to 1 dziesiąta. Kolejny podpunkt 16 Podpunkt D. Mamy 16 81 pod pierwiastkiem, czyli znów tutaj nic nie piszę, więc będziemy szukać dwóch liczb, które mnożąc je takie same musimy mieć te liczby, dadzą nam ten wynik. No to zastanówmy się, jak możemy 16 zapisać za pomocą dwóch takich samych liczb. No 4 razy 4. 4 razy 4 daje 16. 81, no to jest 9 razy 9. Ok. Czyli mam tak, 4 dziewiąte, pierwiastek, powtarzają mi się, a to może zapiszę to tak, żebyście po kolei to mieli. 4 dziewiąte razy 4 dziewiąte pod pierwiastkiem to się równa 4 dziewiąte pod pierwiastkiem. Powtarza mi się ten pierwiastek dwa razy. Tu mam pierwiastek drugiego stopnia. Pierwiastek z potęgą mi się skracają i zostaje mi 4 dziewiąte. Czyli pierwiastek drugiego stopnia z 16 81 to 4 dziewiąte. Kolejny podpunkt. Podpunkt E. 36 setnych pod pierwiastkiem. No i znów ja sobie to wolę rozłożyć na ułamek zwykły, chociaż tutaj jest prosto do zrobienia, ale sobie to zróbmy jako 36 setnych pod pierwiastkiem. Znów szukam, nic mi tutaj nie pisze, więc będę szukała dwóch takich samych liczb pod pierwiastkiem, żeby je umieścić. 36 ja mogę zapisać jako 6 razy 6, prawda? A 100 to 10 razy 10. Szukamy dwóch takich samych liczb pomnożonych przez siebie, dających wynik tutaj ten. Ok, czyli to jest po prostu 6 dziesiątych. Widzicie? Powtarza mi się tutaj 6 i tutaj 10, czyli to jest po prostu 6 dziesiątych. Kolejny podpunkt, podpunkt F. 2,7 pod pierwiastkiem. Żeby coś takiego zrobić, to musimy się pozbyć tutaj tej liczby mieszanej, tej całości się musimy pozbyć. 9 razy 2 to 18, 18 plus 7 to 25. 25 dziewiątych pod pierwiastek wszystko. I znów nie ma tutaj nic, czyli pierwiastek kwadratowy. Dwie takie same liczby. 25 to 5 razy 5, a 9 to 3 razy 3. Pierwiastek. I tutaj widzimy, że dwa razy się nam powtarza piątka, czyli już mogę przepisać bez pierwiastka. I tutaj dwa razy się powtarza trójka, więc mogę sobie przepisać bez pierwiastka tą trójkę. Wyciągnijmy całości, jest 1 cała i 2 trzecie. Kolejny podpunkt G.
G. Pierwiastek ze 121. No i tutaj to jest taka liczba do zapamiętania, zarówno ta, jak i ta, 169. Tutaj musicie zapamiętać, że to jest 11 razy 11 daje 121. Czyli tutaj mamy 11 razy 11 pod pierwiastkiem. Dwa razy się nam powtarza, tutaj jest pierwiastek kwadratowy, więc mogę sobie po prostu przepisać, że to jest 11. A tutaj 169 to jest też warto zapamiętać, że to jest 13 razy 13, tak? 3 razy 3 to 9, 3, 3, 1, 9, 6, 1, 169, czyli 13. 13 razy 13 dało 169. Kolejny przykład, zadanie drugie. Pierwiastek trzeciego stopnia z 27. No i tutaj już autor zadania nam mówi, że będziemy szukać jakiejś liczby, która będzie się nam powtarzała aż 3 razy. 27 to jest nic innego jak 3 razy 3 razy 3, prawda? 3 razy 3 to 9, a 9 razy 3 to 27. I znów możemy sobie to rozłożyć jako pierwiastek trzeciego stopnia 3 razy pierwiastek trzeciego stopnia razy 3, tak? I jeszcze razy pierwiastek trzeciego stopnia z tego 3. Czyli to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 3. Ile razy się nam powtórzył? Raz, dwa, trzy, czyli do potęgi trzeciej. I znów się nam skraca to z tym i zostaje po prostu trójka spod pierwiastka. Czyli widzicie, tutaj się trójka nam 3 razy powtórzyła, czyli ja już ją daję tutaj. Trójka. Później mamy podpunkt B. Podpunkt B. Mamy 1 ósma, 1 ósma na minusie pierwiastek trzeciego stopnia. I jak w pierwiastkach kwadratowych nie może być liczb ujemnych pod pierwiastkiem, no to tutaj jak jest nieparzysta potęga, to może się nam pojawić ten minus. I wtedy ten minus nam ląduje przed całym pierwiastkiem, czyli jest minus tutaj pierwiastek trzeciego stopnia jest 1 ósma. Tak jest najprościej to zapisać, bo nie musimy się przejmować tym minusem. Jak jest minus tutaj pod pierwiastkiem i jest nieparzysta potęga, zawsze ten minus ląduje przed pierwiastkiem. Czyli mamy minus, a tutaj co się nam powtarza? Jest 1. Czyli jedynką się nigdy nie przejmujemy, bo pierwiastek jakiego stopnia z jedynki to zawsze będzie 1. Czyli mamy powtórzyć tą jedynkę ile razy? 3. Raz, dwa, trzy. 1 razy 1 razy 1 to i tak jest 1. A tutaj 8. Jaka liczba pomnożona przez siebie 3 razy da 8? No 2. 2 razy 2 to 4, a 4 razy 2 to 8. Dobra. Trzeciego stopnia zapomniałam. Czyli minus ile?
3 razy się nam powtarza jedynka, czyli przepisuję 1 i 3 razy się powtarza dwójka, czyli przepisuję 2. I mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 1 ósmej, to po prostu minus 1 druga. Ok. Pierwiastek z 0, pierwiastek trzeciego stopnia z 0. I tutaj no nic w dużej filozofii nie ma, no bo 3 razy musimy powtórzyć liczbę 0. Czyli to jest po prostu 0. Jaki tutajkolwiek stopień będzie, to zawsze, a w środku mamy 0, to i tak zawsze będzie tutaj 0. Kolejny podpunkt, podpunkt D, pierwiastek trzeciego stopnia z jedynki. No i tutaj wiemy też, że to i tak będzie 1, bo pierwiastek trzeciego stopnia, ile razy musimy powtórzyć jedynkę? No 3 razy, czyli mamy 1 razy 1 razy 1, to i tak jest 1, czyli 3 razy się nam powtórzyła jedynka, jest pierwiastek trzeciego stopnia. Ta potęga z tym pierwiastkiem się skraca, dlatego zostaje tylko 1. Kolejny przykład, mamy podpunkt E, mamy minus, a nie, pierwiastek trzeciego stopnia z minus 1. Wiemy, że już ten minus sobie możemy wyrzucić przed pierwiastek, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z jedynki, mamy minus, a pierwiastek trzeciego stopnia z jedynki obliczaliśmy tutaj, czyli przepisuję sobie tą jedynkę, czyli mam minus 1 wynik. Kolejny podpunkt, podpunkt F, pierwiastek trzeciego stopnia z minus 8, raz, 2, 3, 8 tysięcy. Ok, no to znów sobie minus przed pierwiastek daję. I teraz się zastanawiam, jaką liczbę powtarzam 3 razy, żeby mi dało 8000. No to spróbujmy. Wiemy, że 8 to i tak mamy ósemkę sobie zapiszmy jako 2, prawda? Bo 2 razy 2 razy 2 to jest 8. 8 to się równa 2 razy 2 razy 2, czyli to jest 2 do potęgi trzeciej. Czyli tutaj sobie mogę zapisać, że to jest, tutaj będę miała 2 razy 2 razy 2, tak? To jest to moje 8, to jest pierwiastek trzeciego stopnia i razy jeszcze, czyli mam tak, 8 razy, tutaj by było 1000, a 1000 to jest 10 razy 10 razy 10, tak? 10 razy 10 razy 10. Ok, jeszcze mogłam wcześniej to Wam zapisać jako, tu się zmieści, nagra się. 8 razy 1000, prawda? Trzeciego stopnia. 8 razy 1000, ja sobie zapisałam to 8000, tak. I to jest 2 razy 2 razy 2 razy 10 razy 10 razy 10. Ok, no to sobie to obliczmy.
Czyli to jest tak, minus nam zostaje, pierwiastek trzeciego stopnia. Tą dwójkę sobie zostawmy pod jednym pierwiastkiem, czyli to jest 2 razy 2 razy 2, a tutaj mamy razy dalej, pierwiastek trzeciego stopnia, 10 razy 10 razy 10. Czyli to jest tak, tutaj pierwiastek trzeciego stopnia z tej dwójki, 3 razy się nam powtórzyła dwójka, czyli ją po prostu przepisuję. Ten minus sobie też przepisałam. I tutaj razy 3 razy się nam powtórzyła dziesiątka, czyli mam trójkę, mi się z tą potęgą tutaj trójką skraca, więc zostaje mi 10. Czyli mam minus 2 razy 10, czyli daje mi to minus 20. I można się było już od razu tego domyślić, bo 8000 to jest po prostu 20 razy 20 razy 20. 3 razy się nam dwójka powtórzyła, 20 powtórzyło. Jeszcze sobie zrobimy przykład H.